A ja gdy dostanę na siebie wystąpić potem
Rozumie pan? Bez mojej zgody proszę mnie nie nagrywać. Jest pan na terenie kościoła, a nie na terenie prywatnym.
Tak jest.
Proszę mnie opuścić. Jeżeli pan sobie życzy kontakt, to proszę bardzo, z kurią.
Tak będzie.
Zapraszam pana. Do widzenia panu.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus wyrzucał złego ducha, niektórzy z ludu rzekli: to dom Belzebuba, władzę złych duchy wyrzuca złe duchy. Inni, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc i szatan z sobą jest skłócony, jakże się ostoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi